Siema ziomeczki, dzisiaj tarnsportfever. Sobie łupiemy tu na pauzie oczywiście. Czemu nie? Czemu nie? Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Yy, masna ilość. Najjaśniejsza ilość to jest tu ludzi. siedemdziesiąt siedem! Ledwo co pociąg przyjechał. O, o nie. O no. Oh no. Oczywiście najlepszy pociąg. Kosztuje tu troszkę więcej. No i zanim go wymienimy. Albo... Hmm. I tak tańszy. To już tańszy. To jeszcze tańszy. Bierzemy to. Andrzej, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Plus, kurde, wykurwista moc. Potrzebujemy więcej pieniążków. Panie. Tak z... Ile? No trochę na to wydamy, nie? Powinniśmy mieć, no, z dwie bańki. Z dwie ba-, z dwa baniaki na pewno. Boże, ile tu ludzi jest. Naprawdę, te tramwaje to, to ledwo co. Ten drugi baniak. sto pięćdziesiąt to to musi przejechać. Dobrze. No, dużo tramwajów. Jest cztery chyba jakoś. Boże, bo ci znowu krzyczą. Kurwa. Dawaj więcej kamienia. Man, bo my potrzebujemy więcej kamienia, żebyśmy mogli łupać więcej. To ja mówię, no dobra. Ale poczekajcie, bo muszę wymienić pociąg ten starszy. No, lepszy. To jesteś ten starszy. Ja to jeszcze cztery lata możesz sobie podziałać. Ten, o. To jest ten ziomeczek wariacik. Jeden. Raz, dwa, trzy. Kurwa. Przecież trzy to bez sensu. Cztery drzewa i to trzy bańki kosztuje.
Matko bosko. Dobra, to odpalamy, nie? Ja mam jeszcze dziesięć wysłać. No, no może troszkę mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No to myślę, że wystarczy. I myślę, że tyle samo na nadbudu, nie? To też się przyda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I nadbudu. No to też troszeczkę się przyda i wincy. <laughs> Fajne wyprzedzanie. No będą jeździć tutaj pełno, no troszkę rozładują ten jakby zapchany korek. Rzeczy. dwieście osiem tego stoi. Przecież jak inni tak wszyscy wjadą, ziomeczkę wariaciksem, to, to i tak to będzie tu stać. Ziomeczka z wariaciksem. Ale proszę dawać więcej tego kamienia. Tu zrobiliśmy większych kurde wybór. Proszę łupać więcej. Tu problem, bo tego nie chcę dużo być. Zbieramy paniaczki. Dobra. Nie wiem, kiedy łupnie kolejny kolejny tramwaj. Masa wzniesienia. Nie przejeżdżające ziomeczki, wariaciki. Ale to później będzie takie śmieszne. Bo oni właśnie muszą się zatrzymać, to dwa muszą się zatrzymać, bo to jest... No, no to niech oni przejadą, to mogą zrobić jadą. Tu, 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 tu. Słabo te pieniądze, to naprawdę długo jedzie. Za trzy. Uff. Ufciu. Co? trzydzieści jeden. osiemnaście od ten. A dobra, bo ja, pff, ja krótszych to dałem, nie? Tam to jeszcze troszkę sobie podziałem. Tam milion jeden, co mi daje taki przychód? Kolej jeden taki przychód daje. To troszkę mniejszy. To jest no to dużo i dużo jadą. Te tramwaje to chyba najbardziej zarabiają, nie? No, te tramwaje są maśniutkie. To też troszkę zarabia to. To nie te, no, no kamień dużo. Będzie troszkę mniej. Gdzie jest ten śmieszny ziomeczek jeden? Już pojechał? Tak! Jedzie! Pana tego wariata.
Ma cztery wagony. W tej chwili już sobie trochę max. O, shit. Mam już samoloty. Ma dużo mocy dosyć. I dużo waży. Że nie. A te wagony to w ogóle też dużo. To z modów chyba w ogóle. Siemaczek. Ale... O Boże, ja mam tu w połowie blokadę, to ja się nie dziwię, że to tak pieprze powoli. To w ogóle pierwsza blokada powinna być. Tu gdzieś druga. Taka trzecia. Znaczy, co pieprza już tu sześćdziesiąt. Czyli już więcej niż tamte. To tu trzydzieści daje. To słabszy jest, to ciągnie pięć boczniaków. To już z górki ciśnie ten V mocno. Myślę, że dlatego one się tak blokowały mocno. Ja dużo zarabiam, dużo więcej zarabiam niż na tego wariacika. Bo tu trąbi. Patrzcie, jaka pielgrzymia jedzie. Pielgrzymi normalnie przyjechali. Patrzcie, lotni. Lag. No, lotnisko dużo. Ja bym je w ogóle wywalił tu. Największe zadupie ever. To on będzie, no ono będzie tak gdzieś takie. Więc ono by stało sobie tu, bo tu możemy normalnie to wywalić. Tu możemy to normalnie wywalić. To by mi to stało, no ale no wiadomo, nie? Wiadomo, jak, jak w innych fajnych. Jedziemy do tego, chodzimy do tego miasteczka i już mamy duże pieniądze zaliczone, nie? Coś mnie tam cały czas to pruje się. Cały czas. Co, o, w ogóle biały dymek fajny leci jest. dwa pięćset. I no weźcie już, nie prujcie się auto, bo to wszystko przez to. To już ma, naprawdę, on tak powoli rośnie przez to. A my ciągle tutaj dajemy nowe wyzwania im.
No pokazujemy, ej, powinniście więcej nam tego robić, nie? Kolejny jedzie. Woreczek. Karetka. No został tylko ten, który będzie troszkę blokował. A to będę zapieprzać ładnie. Jakbym mógł chyba dodać nawet do zajezdni, nie? To jest przejazd. Chyba to zadbałem, nie? Poczekajcie. To jest mój sposób. Dostałem pieniądze, mogę już wysłać. Matko Bosko! Elektryk pierwszy. Krokodyl. Teraz zobaczyć. Nie, nie ma tych. Zostaw. <laughs> W ogóle on jest taki króciutki. Ile to ma? To ma dwieście czterdzieści, to się dziwić troszkę ciężko. W ogóle to mi nie, co tu jeździ ta jedynka. Więc to przeważnie do protatu. Bo czemu by to nie pociągnąć kolejnych popciągów? Mam troszkę pieniędzy. O, nowe stacje. O! O! Oczywiście jakże masne to musi być. Nie, nie chcę zelektryfikowanych. Cyk. Teraz tylko pociągnąć tory. Tory. Nie. Elektryfikacji mówimy nie. Będzie któraś podnoszona, czy droga? Na szczęście to chyba droga. Tylko dlatego, że z akcji nie robimy. Chyba mnie wyrzeźbiło to. Au, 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 au. Ała, moje lagi piękne. Piękne lagi. X D. Tak troszkę. U, u. To na szczęście cały czas tylko droga. Przyda się to do stacji tak fajnie pociągnąć tym fajnym V-Maxem. trzysta jest, nie ma. trzysta miejskich nie ma. Mamy lepszy, kurde. To będzie później. Na moich masnych. Szkoda, że nie ma tych rozjazdów angielskich, nie ma. To jest zarobiste są te rozjazdy angielskie, krzyżówki. Tylko trzeba, muszę takie X mogę tylko robić. Jestem przez to bardzo smutny.
Mam tylko coś takiego zrobić. No, bardzo, bardzo. Very, very. Tylko sobie przez skąd. Aha, z głównej mojej teraz. Czyli tej tam, okej. Dobrze wiedzieć. Czyli tam sobie przelecimy. Ziup, ziup. O, znowu, kur... No tak dziewięćdziesiąt poszło. Cyk, dziewięćdziesiąt. Cute. Bardzo ładnie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, gdzie jest jedynka? Jedynka gdzie jedzie? Pokaż krótko. O, idealnie. Teraz po prostu robimy pod nogi dwójkę, trójka, czwórka i wraca do jedynki. Jedynki. Przydałoby się więcej tych pociągów wypuścić w tej chwili. Więcej. Bo on tu dojeżdża, zjeżdża. Robi cyk, cyk, cyk. Ja mam przez co, nie? I tam ledwo trzydzieści osiem jedzie. E, może poczekajcie. Pauza. X D. Dworzec autobusowy. Jest zelektryfikowany. Dobra, teraz druga. Sta. Tak. Z ekstrakcją. Dobra, cyk, cyk. Cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. W ogóle ziomeczki mieszkalne są. A, oczywiście. Cyk. Zrobimy tylko to, kończymy kurde odcineczek, bo pewnie będzie dużo rzeczy. Cyk. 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 Te sprawy. Cyk. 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 I to będzie co? No to będzie yy, yy, tramwaje chyba Stengel jakoś tak, nie wiem.
Nie wiem. Zrobiłem jakoś tak. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wystarczy? Myślę, że tak. O, o, damn. Sorry. Kurde, nagrywam. Man. Jeden pociąg. I jedzie. Jedzie byk. Jeszcze jak zapieprzy. Kurde. Pieprzy, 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 zapieprzy. Tak sobie kogoś. Ech. Śmieszki jaksa. No shit. Hej, to dużo kosztuje. Trochę więcej osób może wozić, a no takie same wszystko. No. Więc tego ziomeczka bierzemy. Wariacika. To w ogóle jest ta pliska. Gdzieś jedzie ziomeczek, wariacik. Pół miliona. Tu jest jeszcze więcej. Dobra, bo tu trzeba nie no, dużo zebrać. Ja w ogóle te mają długości te, te ziomeczki, wariaciki. Szczegóły. No i długość będzie, nie? siedemdziesiąt pięć metrów. Króciutkie. By się zmieściło na najkrótszym dworcu. Ja wam zaraz pokażę, jaki jest najkrótszy, nie? To jest ten. Na takim by się zmieściło. Widzicie? Zmieściłoby się. Oczywiście na robię. Dobra, może być jeszcze masno. Dwupiętrowy drive. Więc wszystkie kuźwa autobusiki, wariaciki. Robimy cyk. Wymiana za to, czy... Dobra, to cyk, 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 cyk. O, to pierwsze, które nie zarabiają, men. Zarobiście. Cyk, cyk. Tylko, że krótko. Nie no, krótko nie jeszcze. Cyk, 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 cyk.
Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Kurde, autozapis. <laughs> A wszystko, cyk, no. Wszystko ładnie wymienione. Teraz to ładne. To są tramwaje, nie? Tramwagen. Ale, no. Otworzymy przystanku jest dwadzieścia jeden. Panem jeszcze ile? Chyba dziesięć albo jedenaście. Chyba chyba siedem tylko na przystanek. Na jedenaście. O, jakie to ma sto czterdzieści, ja to bierze naraz. pięćdziesiąt sześć miejsc. Więc z, że to taką pielgrzymiastkę. To musi sobie tak założyć, jest. Zrobił taką ścieżkę. Ścieżkę przebicia. Najlepsza ever. Cyk, cyk, cyk. Bierze. I jedzie. Ja to je rozumiem na jakiś. No fajnie, bo taki biały dymek. Te, te modicy naprawdę niektóre są bardzo fajne. Biały dymek leciał, nie jakiś czarny. osiemdziesiąt. O, za bardzo mało pieniędzy. Ja pierdzielę, co zrobić wam, że tu mało kamienia produkują czasami. Teraz wzrosło to jak magicznie. Jeszcze masz do tego problem? Nie. Chciałem, zrobiło się mnóstwo tych. Przyjechali i robią, nie? Z trzysta utrzymane jakieś. Znowu. Śmieszne. Śmieszne ilości. Może tak śmieszne, że aż okropne. To ciągle zarabia. Przyjeżdżają, zarabiają. O. Halo, Prussian S trzy T R G. Dragi jakieś ruskie są. Ile to? Stówka leci. Kosztuje czy samoczka, czy on mam?
Sorry za pićkę. Matko Bosko.
I gdzie jest moja parówa super lokomotywa Magic? Wycofali! Hmm? Wycofali mi ciapciąga. Teraz mam to. Tylko że to ma śmieszną moc pociągową. Mam pieniądze na kolejny pociąg. Okej, <laughs> okay, zauważyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Już już mam zero. Czemu nie? Cyk, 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 cyk. I tylko sto dziewięćdziesiąt osób. A to naraz, uwaga, bierze siedemdziesiąt. Yy...